Jest taka gra. Geoguessr się nazywa.
Dzień dobry, dzisiaj zgadujemy, pod jakim jesteśmy Lidlem.
Po czym wie? Po czym wie?
But is he gonna get it?
That is
He gets it! He brings it home!
Rosja.
Legalize nuclear bombs.
Kliknięcie kariery, moi drodzy.
A ja mam zamiar sprawdzić wiedzę tych twórców. Znaczy jeszcze nie wiem jakich, ale no sprawdzę. Tak, bo na tym polega geoguessr w prawdziwym życiu. W skrócie jadę w jakieś losowe miejsce dla tego twórcy, bo ja wiem, gdzie jadę. Robię tam zdjęcie, przerabiam je i później twórca musi mi wysłać na przykład graf, lokalizację, gdzie się to miejsce znajduje, gdzie zrobiłem to zdjęcie. O, nie wiedziałem, co gadać w tym wstępie cholernym. Po prostu przejdźmy do odcinka. Timboll jest małym youtuberem i ma 7000 subskrypcji na YouTubie. Z początku w ogóle go nie miało być w filmie. Właściwie Timboll podczas mojej drogi do Pragi, bo tam będziemy nagrywać ten odcinek, napisał do mnie z prośbą o wyzwanie i powiedziałem, że pewnie wyśleć coś Timboll. Jak już dojechaliśmy w końcu do Pragi, to pierwsze zdjęcie, jakie zrobiłem, było właśnie dla Timbolla. Jako że z jednego dnia jesteśmy w Pradze, to TikTok mi podpowiada, kurna, już odwieź niesamowite miejsce w Pradze.
Never make these three mistakes in Prague. And the last one is the most important.
Dobrze, to zatem chcemy zrobić pierwsze zdjęcie w jak najprostszym miejscu, żeby wysłać i będziemy tak stopniowo to zwiększać. Na początku będzie, później będzie ktoś tam, później Sambor, a na końcu Graf. Wow. W ogóle to okno da się otworzyć. <laughs> Se możesz skoczyć, jak ci się chce. Tylko problem był taki, że no nie za bardzo wiedziałem, jaką wiedzę geograficzną ma Timboll, więc starałem się znaleźć jakieś miejsce optymalne dla każdego właściwie, żeby to nie była jakaś po prostu ściana, żeby jakoś spróbował mnie znaleźć na Google Mapsie. Kurna, samochód.
On tu nie może wjechać.
Jak to nie? A faktycznie, w sumie tak, to jebać go. Ja zrobię to zdjęcie tutaj. Patrz, ale to jest mega dobre miejsce. Masz flagę Czech, znaczy Ukrainy w sumie też, ale to mniejsza. Ten pomnik jest mega znany, więc chyba musisz to odgadnąć, tak? To jest pierwszy <laughs> dopiero punkt w Pradze. Zrób mi... Ja pierdzielę, to jest ruch. Chodźmy stąd na Boga! I wysłałem zdjęcie Timbollowi. Poczekajcie, ja to muszę sprawdzić. Nie patrzyłem jeszcze, co on mi odpisał. A, dobra, czyli on mi wysłał po prostu lokalizację. Dzięki, Timboll. Ale dobrze, zgadł, no. Jeżeli ktoś z was tutaj ogląda mnie od jakiegoś czasu, to na pewno Janek się wam gdzieś już przewinął. Nagraliśmy mnóstwo pięknych shortów razem. Dobra, dam ci dwie dychy, jak przejdziesz przez tą
Fontannę na drugą stronę.
I z jednej strony miałem taki problem, bo Janek ciągle mi powtarza, że on jest mega dobry z geografii i w ogóle odpierdol się ode mnie. A z drugiej strony jest short z Portugalii, którego nagrałem i totalnie nie mogę mu uwierzyć w to, że on jest dobry z geografii. Czy to jest tak?
Jest!
To musi być to.
I podczas szukania miejsca do zrobienia zdjęcia dla Janka byłem niestety <laughs> zmolestowany widokiem, kurna, jedzenia brudu z ich palców, kurwa, na stopach. Kurwa, czemu to jest legalne? Nie wierzę, kurwa, czemu to jest widoczne? Czemu każdy na to patrzy? Czemu takie rzeczy można w ogóle pokazywać ludziom? No, a oprócz tego weszliśmy też do sklepu z zabawkami. Trzeba być ze wszystkim na bieżąco, nawet z nową linią produkcyjną Lego.
Weź to zlikwiduj, Milan, bo cię zaraz...
Nagrywasz mi od 5 minut i widzisz co ja.
Nie widziałem.
Muszę się sprężać, bo może ktoś mi zarąbać ten aparat. Zrobiliśmy w paru miejscach zdjęcia, ale na samym środku rynku wydaje mi się, że dla Janka by było to idealne. W ogóle w tym miejscu było robione jedno zgłoszenie do twoje 5 minut. Może ja też bym tu nagrał swoje, to może Fritz mi wtedy weźmie na pewno. Samborowi chcę zrobić zdjęcie pod Lidlem, żeby już zachować tradycję i jemu zawsze będę robić zdjęcie pod Lidlem. Dla Grafa pojedziemy w jakieś specjalne miejsce albo zrobimy to zdjęcie jutro. Dzisiaj mam ochotę skupić się na kilku miejscach, znaczy po prostu na tych najprostszych. Kurna, tutaj. Tylko zgubiłem ojca, nie wiem, kto mi zrobi zdjęcie. Mogę się tak sam ustawić. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że takie zdjęcie też trzeba potrafić zrobić. Mam nadzieję, że Janek je znajdzie. Właściwie po samych budynkach ciężko jest się zorientować, w jakim kraju jesteś, bo w Europie właściwie wszystkie te budynki na starych miastach wyglądają podobnie. No ale w tle zostawiłem mu flagę Czech i nie wiem, czy z tego skorzystał, bo wysłał mi właśnie filmik, który zobaczymy. Ja pierdolę. Dzięki, Janek, że mi tak pomagasz. Nagrałeś to bez głosu. Jak to jest możliwe? No i kurna, będę musiał dubbing robić. O, tutaj mamy jego reakcję na gołębie. Dobra, jakie pierwsze miejsce on chciał znaleźć? Może tak. Co on wpisał? Wilno. No dobra, mówiłem, że właśnie po budynkach to przeważnie te państwa europejskie to tak wyglądają na starówkach. On nie widział tej flagi. Ona jest centralnie na środku zdjęcia, zaraz za moją mordą. Wiedeń też właściwie, no mógłby być właściwie Wiedeń, ale no na razie sobie błądzi. Ty, co kurwa? Nie, czekaj. <laughs> Pomyślał, że naprawdę do Kijowa pojechałem. On tak to zakończył. Po prostu wpisał to w czat GPT i on mu to pokazał? Pokazał mu, że to jest Praga? O kurwa, niezły ten czat. No dobra, znalazł starówkę w Pradze, ale brawo, Janek, naprawdę gratuluję. Gratuluję. Kurwa. Sambor jest pierwszym tutaj youtuberem, który już na serio zajmuje się GeoGuessrem. Także to zdjęcie już dla niego chciałem zrobić w mniej przewidywalnym miejscu niż na przykład środek Starego Miasta. Jak to wygląda? Dobrze wygląda? Dzisiaj jest dzień drugi. Robimy zdjęcie dla Sambora. To zdjęcie musimy zrobić 10 razy lepsze od poprzedniego zdjęcia w Dreźnie. Po pierwsze, nie ma być tam napisów żadnych Praga. I żeby znalazł to w 30 sekund tym razem.
Tu jest kupa. O Jezu, już sobie ją wysmarowałem.
<laughs> O ja pierdzielę, żeś kurna musiał wysmarować sobie tak tą dupę.
Jestem tutaj?
No tak, no. Weź ty się umyj. Ja żartuję, nic nie masz.
No i kiedy już znaleźliśmy odpowiednie miejsce, właściwie to był jedyny Lidl na tej starówce. Oczywiście on był na drugim końcu Starego Miasta w Pradze. No i niestety padłem ofiarą konsumpcjonizmu. Kto to wymyślił? Chciałem na telefon sobie coś nakleić. Sorry, how much is that?
Sticker 60.
Wrap? Yes.
60.
A, 60, okej, koron. Już myślałem, że euro. Takie gówno. Piękna naklejka, chciałem powiedzieć. To jest pełno sklepów cannabis. Cannabis shop. Chcesz tu wejść? Ale czemu właściwie nie? No chodź. Nie mam pojęcia, gdzie jest ten Lidl. Podobno gdzieś jest w centrum. Ta starówka jest ogromna. To jest kilka razy większa. Kurwa, no i krecik. Czy myślisz, że taki sklep zainteresuje publiczność TikTokową? I kurwa, o! Niesamowita była czapka. Patrz, jakie... Co to? <laughs> Jak to jest możliwe? Z flagą ZSRR. Ile taka czapa kosztuje? Ja mogę to przymierzyć? Dzień dobry. How much is that one?
Który kolorowy?
Może być czarny. Pan rozumie po polsku trochę.
Rozumiem.
No właśnie. No, jak w domu prawie, jak w domu. <laughs> Ale za 600? Kurde, teraz mi szkoda tego nie kupić, bo ten pan już tutaj jest miły taki. Jakbym po Warszawie pochodził z czymś takim.
By ci jeszcze jakiś
No i musiałem jednak coś kupić od niego, bo już nie chciałem wybiec ze sklepu, powiedzieć nie, nie, kiedyś tu wrócę na pewno. Po prostu wydałem pieniądze, te.
Żubrówka, wodka bibrowa.
A to fajnie.
Nebo Wrocław, Warszawa.
Z Warszawy, z Warszawy.
Legia Warszawa.
No tak. No dobra, gdy już dotarliśmy do tego Lidla, ustawiałem się tam chyba z godzinę do tego zdjęcia. Teraz, żeby tego nie spierniczyć tak jak w Dreźnie. Robisz? Masz? I co, ja? To tak szybko? Dobra. Z tamtej strony się ustawmy jeszcze. Trochę głupio sobie robić zdjęcia pod Lidlem. I koniec końców musiałem w Photoshopie wyblurować parę rzeczy, na przykład napis czeski, zamieniłem tam nad A, dwie kropki dałem, żeby myślał, że to jakaś Skandynawia. Dodałem w razie czego krecika <laughs> tam z tyłu. No i wlepiłem jakiejś kobiecie na ramieniu z komunistyczną herb. W ogóle, 7 minut 30 sekund zajęło mu znalezienie tego miejsca.
Dobra, szukamy tego.
To może to było w końcu dobre zdjęcie.
No i tutaj widzimy, że jesteśmy w jakiejś europejskiej ulicy. Tak, jesteśmy pod Lidlem rzeczywiście. Tak, jest Lidl Food Market. Nie wiem, czy to będzie jakaś angielska ulica w takim razie. Zobaczymy, czy będzie coś napisane tutaj na tym aucie. Free Sir Hazen... Oj, nie będę tego czytać dalej.
<laughs> Boże. Mogłeś przeczytać Sambor, ja bym to puścił.
Chwila, czy tu jest napisane Czerna Róże?
Dobra, jak on to zauważył? Nawet ja tego nie widziałem.
Wiem, że po czesku by tak było, po słowacku może też by pasowało. No w sumie to mogłaby być Praga. O, tutaj też jest czy, takie czeskie. Dobra, to w takim razie będzie pewnie gdzieś w Pradze, ewentualnie w Brnie. Dobra, w takim razie idziemy do Pragi i szukamy jakiegoś Lidla. Podejrzewam, że to mogłyby być okolice tego placu Václavské náměstí.
Od razu, no dobra, czemu ten plik ma 7 minut, jak on już w minucie powiedział, że to jest Praga i że tam trzeba szukać Lidla.
Te budynki tutaj, w tej dzielnicy są już troszeczkę niższe z tego, co kojarzę, jak tutaj byłem. No ale tutaj są takie wysokie. Też tu jest to Muzeum Narodowe, jakoś te okolice. Chwila, tu taki okrągły budynek, czy to nie byłoby to?
Nie, chyba to nie będzie to. Myślałem, że z tym mi się skojarzyło. No i to jest też taka ulica, która raczej wyraźnie jest deptakiem. Tak, no tutaj mogą chodzić piesi zdecydowanie. Ale ten plac Świętego Wacława, on chyba jest deptakiem, ale wątpię, żeby... Nie no, on chyba jest taki pochyły trochę.
On w ulicę obok chyba celuje. Niesamowite, to jest takie, to jest ekscytujące.
Dobra, no o, jest Sephora. Okej, dobra, mamy ten klub. Tak, znaleźliśmy to, świetnie. Tutaj mamy tego Lidla. Tak, nie, średnio było widać go na mapie, ale znaleźliśmy.
Brawo. Ale dobrze mu poszło. Teraz właściwie jestem ciekawy, jak Grafowi w tym pójdzie. Tak jak mówiłem wcześniej, Grafowi chciałem zrobić już nieco bardziej wymagające zdjęcie od poprzednich. Takie soczyste zdjęcie, żeby się kurna spocił szukając go. Chodź, poszukamy jakiegoś miejsca. Znaczy, wierzę akurat w wiedzę Grafa, że on by mógł to odgadnąć, ale ja na przykład w życiu bym tego nie odgadł. Zadyszkę złapałem znowu, gadając do kamery. W taki oto sposób odwiedziliśmy chyba każdą atrakcję turystyczną, jaka była dostępna w Pradze. Byliśmy nawet na jakiejś wieży widokowej, kurna, z bobasami, nagimi, nie wiem, co to w ogóle jest. Odwiedziliśmy najpopularniejszy tam zamek, te Hradczany. Nie pasowało mi coś tam. Później jakiś drugi, nie pamiętam jak się nazywał. A aż w końcu spodobało mi się po prostu jedno miejsce przy rzece i tam je zrobiłem. Znaczy, mógłbym jeszcze trochę opowiadać o tym, co się działo tego dnia, ale dostałem właśnie film od Grafa, który trwa, uwaga, 20 minut. No jak to jest możliwe?
Siema, mój ulubiony egipski youtuber Barry wysłał mi zdjęcie, powiedział, żebym znalazł, gdzie to jest to zdjęcie. Jest na facebookowym CDN-ie, więc niestety metadanych nie będzie. Mamy statuę Jezusa w tle, ale ostatnio był trend, który photoshopuje to zdjęcia i wysyłam do youtuberów type shit, więc nie ufajmy temu aż tak dobrze. Tallest Jesus Statue in Europe, widać, że Europa po budynkach, Lizbona, Portugalia. Chrystus Król. On jest, to nie jest to na pewno. Cerro de Los Angeles, to nie jest to, to jest chyba po prostu sphotoshopowane. Tu jest jakiś napis. Szczerze chuj wie, co tam jest napisane. Więc dobra, no Jezusem się nie sugerujmy. Tu jest też CN Tower z Toronto.
Ale to akurat nie wklejone. To naprawdę jest w Pradze taka ta wieża Eiffla mini. Nie widziałem tej wieży, jak to wklejałem. Mogłem tą wieżę zasłonić Jezusem, ale nie zrobiłem tego.
To może być Praga, szczerze wam mówiąc.
Ale patrz, już Praga. Jak już powiedział Praga, w minucie 26 to coś tam musiało pójść nie tak, jestem ciekawy.
Zobaczmy sobie na szybko Pragę, bo wiem, że tam jest podobny taki właśnie budynek. I szukamy zamków w Pradze. Rzeka zawija. Dobra, jest most i w tle jakiś zamek. Tylko zamek jest po naszej, że tak się wyrażę, strony. Ten most mi pasuje architekturalnie. Kuźwa trochę średnio. Ale te budynki, architektura, szczerze powiem, że podobno. Jest jeszcze takie wzgórze, więc może to będzie druga strona.
No!
A nie, to jest to, dobra, no, no.
Skanujemy te mosty. Ten... Nie, on ma może 4 splity przez cały. Pragę mogę wykluczyć.
Już wykluczyć? Czemu? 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 Dobra, zobaczmy, co dalej, ale nie wykluczaj Pragi.
Tutaj nawet chyba widać, że to jest wklejone. Zobaczcie na te artefakty. To jest wklejone jak chuj. Litwa ever? W sensie to trochę leciało jak flaga Litwy. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, która miejscowość w Litwie ma jakąś rzekę. O, dzień dobry. Okej, Litwini budują bardzo ciekawe mosty. Takie kompletnie bez... W rzece nic nie kładą w nich. No pewnie mają wąską rzekę, więc mogą sobie na to pozwolić. Nie wygląda mi to na Wilno. Kłajpeda wybrzeżna jest. Zajrzmy na tą Lizbonę z czystej ciekawości. Madryt nie ma rzek, lol. Lyon ma rzekę na pewno. I ma... Nie. Gran Torino, patrzcie, jest górka, jest górka. Ten? Ten mi nawet pasuje. Ten most nie. Nie, Dunaj jest zbyt szeroki. Ale on jest zielony.
Dobra, Graf tutaj przez 15 minut tak błądził. Napisał do mnie jeszcze i wysłałem mu drugie zdjęcie, lekko szersze, żeby... No dobra, nie wiem, co ja narobiłem, kurna, po co ja mu jeszcze tak... <laughs> Czemu ja te dodatki tam dałem?
Barry mi wysłał drugie zdjęcie, bo jestem jebanym debilem. To było pierwsze oczywiście, a to jest drugie. Jest wzgórze. Jest napis, to jest w gorszej jakości, nie? No jest postkomunistycznie, tak? Mamy bloki. Wyglądało to jak Praga, ale w Pradze mi się nie zgadzało. Patrzcie, no chyba...
Dobra, i wrócił Graf do Pragi. To musisz teraz zgadnąć, bo jak odejdziesz stąd drugi raz, to już tu nie wrócisz na pewno.
Pasuje, ale nie pasuje. Jest to wzgórze? Czy to jest Praga?
<laughs>
O kur... Widzowie, morał historii jest taki. Nie nagrywajcie wyzwań geoguessr 15 minut po wstaniu. Dobra, to stoisz tutaj. O, i było napisane, szczerze, cholera wie, co tam jest napisane. Jestem... Dobra, patrzcie, patrzcie na to. Jestem niesamowicie dumny, że pierwsze, co powiedziałem wcześniej, to było Praga. Ale czuję się jak absolutny debil, bo patrząc na Pragę za pierwszym razem tego nie znalazłem. Barry jest cwanym karakanem, a ja jestem kurwa ślepy. Pozdrawiam gorąco.
Vira mortal, ela vira mortal de volta, abaixo
Dziękuję wszystkim twórcom za dogranie się do filmu i aby to nie było ostatni raz, kiedy coś z wami nagrywam. Na razie! I teraz ważna informacja. Następny odcinek nagrywam z Freezem. Nie wiem, jak to się stało. O ile pozwoli mi go opublikować.